Szczęść Boże! Bogusław Ziętek, Sierpień osiemdziesiąt. Obowiązkiem każdego porządnego człowieka jest być tutaj dzisiaj razem z wami, być z górnikami i być z wszystkimi tymi, którzy górników popierają. Dlatego, że to my mamy rację, dlatego, że to my bronimy swoich miejsc pracy, dlatego, że to my bronimy swoich rodzin przeciwko oszustom i kłamcom, którzy jeszcze kilka miesięcy temu mówili, że żadnemu górnikowi nie stanie się krzywda, żadna kopalnia nie zostanie zlikwidowana i nikt nie straci pracy. Jako obywatele tego kraju nie mamy obowiązku szanować takiej władzy, która kłamie. Jako obywatele tego kraju nie mamy obowiązku szanować takiej władzy, która własnych obywateli ma za nic. Dlatego każdy, każdy, kto jest porządny, powinien dziś stanąć po stronie górników, a, po nie, a nie po stronie kłamców i oszustów. Dzisiaj jesteśmy tutaj, na ulicach Brzeszcz, na ulicach Brzeszcz, żeby bronić tej kopalni. Za kilka godzin w podobnej akcji wyjdą na ulicę Zabrza górnicy kopalni Sośnica Makoszowy. Dzisiaj na kopalni Pokój o godzinie piętnastej pracownicy administracji i pracownicy przeróbki mechanicznej również przystąpią do akcji protestacyjnej. Śląsk musi się zjednoczyć. Śląsk musi walczyć razem. Musimy być razem. Dlatego, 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 że to, co się dzieje, nie jest wojną ze związkami zawodowymi, jak usiłują to przedstawiać niektórzy. Nie jest nawet wojną z górnikami. To jest wojna z całym polskim społeczeństwem, tylko różnica jest taka, że my, górnicy, umiemy powiedzieć temu rządowi nie, a inni klękają, gdy tylko ich zaatakują. Tym razem to będzie wielka pomyłka tego rządu, ponieważ nikt nie, nie złamie naszej woli zwycięstwa. Nie dojdzie do likwidacji ani tej kopalni, ani żadnej innej. Bez względu na to, czy jest to Małopolska, czy Śląsk. Wszystkie te kopalnie mają prawo istnieć, bo mają węgiel, mają perspektywy, mają swoje programy naprawcze.
I mają przede wszystkim ludzi, którzy chcą ich bronić. Takich ludzi jak wy, takich ludzi jak tu, ci, którzy tutaj dzisiaj ze mną są, bohaterów z kopalni Kazimierz Juliusz, których również chciano zaorać, zniszczyć, eksmitować, zabrać im miejsca pracy. Oni zwyciężyli i wy również zwyciężyli, zwyciężycie, a my będziemy z wami. Szczęść Boże!